Dzień dobry, Wini idzie właśnie na rejs i oby nie była to łódź podwodna. Dema.
Co wy tam, warszawiacy, wiecie o morzu?
Woohoo! Woohoo!
<laughs> Cicho! Body dostałem. Nie wiem, czy to dobry pomysł. Włączam sobie wioślarstwo na moim zegarku. Dzień dobry, witam w drugim sezonie i drugim odcinku Odpicuj Winiego. Huh, do roboty. Cześć Agnieszka.
Siema.
Hej, miło cię znowu widzieć.
No, powiem ci, że mniej okrągły jesteś, jak się ostatni raz w aucie widzieliśmy.
Nie, nie, nie mów mi za dużo pochlebstw, bo jeszcze po...
Ta, nie ma co chwalić dnia przed zachodem słońca.
No dobrze, słuchaj, to co, przystępuję, jak to powiedziałeś, do mojej prywatnej olimpiady?
Tak, ja uwielbiam to hasło, każdy ma swoją olimpiadę, nie każdy jedzie na igrzyska, ale nieskromnie powiem, że w wioślarstwie pracuje tyle mięśni, że rzeczywiście tam można dużo spalić.
To chodźmy palić. Niestety nie jointy. <laughs>
Ja mam klapki, bo wioślarze zawsze chodzą w klapkach do łódki, ale że idziemy najpierw na ergometr, bo musisz się nauczyć poprawnego ruchu wioślarskiego, to ubiorę buty sobie.
Mhm. Okej, czyli czy ja ubieram buty?
Ty masz super buty, niczym się nie przejmuj.
Dobrze. No to świetnie.
Możesz sobie wybrać maszynę, która będzie dla ciebie szczęśliwa.
No dobrze, w takim razie mm, ta wygląda dobrze. <laughs>
Słuchaj, to ci jeszcze tak tylko powiem, że wbrew pozorom pierwszy błąd u ciebie a propos wioślarstwa był taki, że pokazałeś tak na filmiku.
Mhm. Okej. Nie, nie byłem.
Jak większość Polaków.
Nie wiem, tak mi się wydawało, że coś się macha rękoma, ale chyba tak bardziej, tak?
Będzie się machać, ale właśnie mówię...
Czy co?
O tak, nie?
Aha, tak. Okej.
Tak, bo praktycznie w wioślarstwie pracuje całe ciało, osiemdziesiąt sześć procent mięśni, tak jak wspomniałam, e, więc naprawdę jest full body workout.
Mhm.
Dobra.
Jakie mięśnie pracują najmniej? No ja bym powiedział, że nogi. Tam w błędzie.
Nogi najbardziej. Praktycznie większość pociągnięcia opiera się na nogach, tułów.
Naprawdę? Aha.
Ręce to jest wisienka na torcie, to jest taki dodatek, więc wszystko zobaczysz, ale dobre pytanie, bo każdy właśnie myśli, że o, trenujesz wioślarstwo, to masz mocne bicepsy. Ten, ale mam w ogóle prezent dla ciebie, ode mnie jest tak.
Wszystko jest w głowie. Naprawdę?
Nie wiem, czy wiesz, ale wioślarze mają bardzo specyficzne stroje na łódki.
Nie wiedziałem.
Yy, takie wiesz, no obcisłe i panowie też tym ćwiczą i tak dalej. Więc daję ci profesjonalną lajkrę wioślarską.
Wow.
Yy, nie wiem, czy teraz ci się uda, ale no życzę powodzenia, ale może to będzie taki motywator, żeby, żeby kiedyś przyjść już jak schudniesz i... To jest męska, mój mąż to się...
No dobra, a jaki to jest rozmiar?
<laughs> sto osiemdziesiąt dwa.
Co to znaczy sto osiemdziesiąt dwa, że...
Yy, wzrost.
Ale oni zakładają, że ktoś jest szczupły, tak?
Nie no, wbrew pozorom to się rozciąga, zobacz.
Słuchajcie, nie wiem... Z... Aha, dobra, to jest całość, to jest...
Całość.
Body dostałem. Próbuję założyć całość, będzie zabawnie. <laughs>
Dobra, czekamy na zawodnika. Gdzie jest ten zawodnik?
Nie wiem, czy to dobry pomysł. <laughs>
A to... Powiem ci tak. No, wiesz, możesz trochę opuścić, ale nóżki nie najgorzej.
No słuchaj, spodenki bym ten z tego zrobił, ale całe body.
Ale wie... <laughs> No nic, to co, jesteś gotowy poćwiczyć?
No dobrze, no. Nie, idę się przebrać w normalny strój. Słuchajcie, pośmialiśmy się, macie co chcieliście, a teraz kurna...
Zdjęcie ja chcę, zakładaj.
Tak?
No ja chcę zdjęcie.
Zakładaj, no. Ale to nie przejdzie. Co to kurna jest? Do jasnej cholery.
O, Maciek, dawaj zdjęcie. Dobra, prze, prze, przebierz się.
Dobra, pośmialiśmy się. No dobrze, tak chyba jednak lepiej. Słuchaj, to dla ciebie prezent w takim razie ode mnie.
O, ja bardzo dziękuję, ale jaka profeska. Ja nie byłam taka profesjonalna.
Tak jest. A widzisz, ja tu mam wszystko. Torbę specjalną i tak dalej.
No, to po, profeska. Widzicie Państwo? To jest jedyny dozwolony narkotyk. Dobra, siadaj, stary.
Zaczęło się. Czy ja mam założyć do tego buty? Chyba jednak tak.
Lepiej tak, ale generalnie nie musisz.
Dobra.
Słuchaj, panie.
Wow. Tak?
Totalnie koszulkę w spodnie. No niestety nasz sport im jest bardziej obciślej, tym lepiej.
Nie, właśnie lubię szerokie rzeczy, żeby nie było widać tego wszystkiego.
Wiem. Jak powiedziałeś, że wioślarstwo to tu ręce, a ja ci udowodnię, że nie. Yy, dzisiaj
To trochę odcina, odciągamy?
coś tam ci przeszkadza przy kolanach, więc lepiej, żebyś miał lepszy zakres.
Okej.
<laughs> Słuchaj, tak.
Okay. To coś to brzuch? Mhm, dobra.
Generalnie ścigamy my się na dwa kilometry. Jest jeden dystans wioślarski dwa kilometry i na tej maszynie też mamy zawsze, to jest taki standard, że się mamy sprawdzian na dwa kilometry.
Mhm.
Ty dzisiaj przejdziesz pięćset metrów. To nie jest mało, jakbym miała ci powiedzieć. To też jest konkret, też mamy czasem sprawdzian na taki sprint, czyli pięćset metrów, więc próbujesz zrobić pięćset, ale zanim to zrobimy, to ci wytłumaczę po prostu, co trzeba zrobić. Na razie,
Słuchaj, włączam sobie wioślarstwo na moim zegarku.
słuchaj stary, wioślarstwo włączysz później, teraz ergometr wioślarski włącz.
Ale właśnie... Jest, ergometr mam.
Brawo!
Mam, proszę bardzo. Bach.
Dobra, bierz drążek,
Nie gadaj.
prostuj nóżki, nóżki, Przypom- przy, wiesz, przyzwyczaja, przyzwyczajona, że z dziećmi pracuję.
Giry. <laughs>
I zaczynamy od samych rąk, same ręce. To jest ostatnia faza naszego podciągnięcia wioślarskiego. Generalnie ruch na wodzie jest taki sam, tylko czym się różni? Że masz dwa wiosła, czyli musisz ogarnąć e, dwa wiosła. I sobie na chwilę tak wachluj delikatnie i za chwilę ci powiem, żebyś przyspieszył, ale na zasadzie mocniejszego pociągnięcia. Masz tam waty, na liczniku masz waty, nie?
Okej.
Masz trzynaście. Jest to no cienko. Więc uwaga, lecimy dziesięć mocnych powtórzeń. Ciach!
No dobra. Jeszcze. Pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Dobra, wydech w miejscu zakończenia chwytu. Powiem ci, że jakiś tam ma chłop sto sześć watów. Co więcej tam jest w tej bestii. Teraz dwa, trzy, dobre, sto piętnaście watów, cztery, pięć. Patrz, nogi, tułów, ręce.
Okej.
A wracasz, że najpierw ręce, później tułów, podjeżdżasz na wózku. I hop, lecimy. Na razie na spokojnie, przyzwyczaj się. Dobre, trzydzieści dwa, super. Dobre, sto siedemdziesiąt watów, ekstra. Dobra, też się nawet trochę zmęczyłam. Bo jak się człowiek stara, to zawsze się męczy.
Okay. Dacie wodę?
No widzę, że... Daj mu teraz, żeby się nawodnił chłop.
Dzięki.
pięćset metrów.
Dobra.
Zaczynamy, musisz rozbujać maszynę.
Tak jest.
Będzie ciężko, gwarantuję ci. Nie podnieś się na początku, bo teraz masz więcej energii, więc żeby yy, no, nie przepalić tych swoich emocji trochę. Yy, I co dla mnie jest istotne, żebyś to zrobił, bo naprawdę yy, nie jest to wcale łatwe na pierwszy raz i żebyś przejechał tą pięćsetkę, yy, żeby głowa chodziła, czyli żebyś się nie poddawał i tak dalej. To po prostu zrobić.
No to co?
Próbuj, tak.
Zaczynamy, tak?
Uwaga, gotowe, hop!
Żwawo, żwawo, pełen ogień.
Żwawo, ruszasz! Pojedź tyle, ile możesz dzisiaj, ale na maksa dzisiaj, żebyś za jakiś czas poprawił ten wynik, ale to na...
Cicho!
Nie!
Dawaj, dawaj, oddychaj, dawaj.
Oddychaj, nie gadaj!
Po kroku. Dawaj, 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 dawaj.
Dawaj, dwieście watów, dasz radę!
Nie walnij, nie walnij.
I... Brawo! Szczerze, ja nie spodziewałam się, że złamię dwójkę. Jestem pod wrażeniem. Dobra robota, stary. Pamiętaj, że sport to endorfiny.
Cicho. Nie chcę.
Powiedz, czego nie chcesz?
Nic. Nic już nie chcę.
<laughs> Przepraszam.
Dobra. Luz!
Słuchaj, powiem ci tak, przeanalizujmy to. dwieście dziesięć watów, minuta pięćdziesiąt osiem i cztery dziesiąte. To jest twój wynik na pięćset metrów. Ja liczę, że za miesiąc to poprawisz pewnie za pięć sekund. Tętno?
Żyję.
Dobra, no to idzie, idziemy na wodę.
Zegarek mówi, że żyję.
<laughs> Idziemy na wodę. Zmęczyłeś się?
Tak.
To dobrze.
Nie widać?
To dobrze. Właśnie o to chodzi, żeby się zmęczyć.
O kurde.
Dzisiaj zasługujesz, żeby po...
To moje rapowe kajdany.
Dzisiaj zasługujesz, żeby podtrzymać.
Essa!
Jak ja, jak ja powiem, bo ja nie umiem tak zrobić.
Ja robię tak, no, jak literka E, no.
Esa!
Essa!
I jeszcze jeden ten podpisujesz, bo chcemy mieć tu e, sławnych ludzi.
Podpisik. Gdzie mam się na, na wiośle?
Tu może, żeby bardziej to, bo... bo...
Essa.
Da. Dobra, dawaj, idziemy na wodę, stary.
Dziękuję. <laughs> Skończyło się.
<laughs> Nie ma miękkiej gry, lecimy dalej.
Czy je można opierać jakoś, tak? Nie wiem, zaraz się okaże, że... No, chyba można. Czekaj, bo ja muszę uważać, żeby nie wejść w to.
O, i niesie... No ta nie jest lekka, ta zwykła jest troszkę lżejsza.
W cholerę lżejsza.
W cholerę lżejsza, no. Ta waży sześć dych, a zwykła trzydzieści.
Aj,
I co teraz?
Teraz sam da radę.
młodzi wiesz, to daję. Ja trzymam, ja trzymam.
Tak?
Jak nie wiesz, co robisz, to po prostu wołasz Maćka tej wody.
Uff. A czapkę?
Czapkę jak ci wygodnie.
To mogę założyć się dobrze, ten, głowa się mniej poci.
To zakładaj. Dobra.
Czyli co?
Czyli tak, wkładasz tu tak wiosło do duleczki.
Okej.
No i jest ok. Po prostu wkładasz i zakręcamy.
Tu?
Dobra. I, i teraz tak, słuchaj. W łódce generalnie nogę stawiasz tu, gdzie jest taka, ja się śmieję, że wycieraczka.
Dobra.
Bo w innym miejscu po prostu łódka jest delikatna i, i tu tak samo wiosło zakręcasz.
Ty, mi to odpływa.
Uhu!
Fucking shit. Uwaga. Trzymajcie to, bo mi to odleci.
Dzień dobry, Wini idzie właśnie na rejs i oby nie była to łódź podwodna.
<laughs>
Dobra, stary, siadasz?
A teraz mogę to przesunąć, wiosło?
Tak.
Prawą ręką. Tam się podeprzyj.
Właśnie, ludzie w tym momencie zapominają, która ręka to która.
No i siadaj sobie. Właśnie po to wzięliśmy taką łódkę.
Żebyś nie...
Żebyś ogarniał.
Spokojnie. Bo tamtą jakby w tym stylu jak siadałeś, to byś wyszedł nogą z drugiej strony i wtedy na pewno byłaby łódź podwodna.
Tak, bo... No dobra, to lecimy.
Słuchajcie, rozpoczynam od picia wody.
Pamiętaj, że wiosła... Nie chcesz wody?
Chcę. I od tego rozpoczynam.
Nie no, słuchaj. Może ten Ergos teraz cię dopiero przycisnął.
Mm.
Dobra.
Dobra, prawe wiosło dociskasz do dulki, płasko na wodzie.
No dobra. Słuchaj, ty cały czas używasz słownictwa, którego nie znam. Mogę się domyślić. Dulka, rozumiem, że to jest to czarne.
To, to czarne, co zakręcałeś?
To żółte ma dociskać do tego czarnego.
Pie... Tak, czyli...
Dobra.
Bo jeżeli zrobisz tak, to wiosło będzie niestabilne. Jeżeli tak będzie,
Tak.
Czy lepiej dla ciebie będzie, jak będę mówić żółte do czarnego?
to jest stabilne.
Nie, już teraz wiem, już teraz nauczyłem się.
Dobra!
Lewa ręka nad prawą jak.
Uwa- lewa nad prawą. Uwaga, lecimy.
Lewa nad prawą.
To przy pomoście jest mniej wygodnie, ale przydaje się.
Tak.
A i połóż wiosło na wodzie.
Połóż wiosło na wodzie, bo się będziemy...
To proszę Państwa, lecimy i zobaczymy, czego nauczyła fantastyczna trenerka fantastycznego zawodnika na ergometrze i co zapamiętał. Obstawiam, że nic, ale poczekajmy. No dobra, Wini, to zaczniemy tak jak na ergometrze, od samych rąk.
Dobra.
Zobacz na mnie. I same rączki, proste, proste. I tylko staraj się wiosłem, tylko pióra, nie całe drągi. Pióra to te, co masz hiszpańskie.
No i to jest w cholerę trudniejsze.
Pionowo do wody przeciągam, wyciągam wiosła z wody. Do wody i tak, i raz. I dobra, robisz dziesięć takich pociągnięć jak na ergometrze. Dobre, no teraz załapałeś. Do wody przeciągam i odchylam się trochę tułowiem. I odchylam się tułowiem na końcu. Wzrok przed siebie, nie w podnóżek. Dobre. Ty nieźle mu idzie jak na początek, co? Klasa. Ale nie, serio, teraz bez beki naprawdę dobrze sobie radzisz. No, same pióra, nie całe drągi. Dobra, dawaj wodę, czyli płasko wiosła na wodę. Płasko. I teraz zawiosłujemy razem same ręce na początek, czyli nie całe pociągnięcie, tylko same ręce. Jesteś gotowy? Uwaga, hop. Same ręce. I wykańczasz przy, przy brzuchu, wyciągasz wiosła z nad wody. Dobra, to teraz dokładamy tułów do tego, czyli pochylamy się. Uwaga, hop. Ciach. Ciach. No, wyciągamy. O!
Fucking shit. Bardzo bym nie chciał się tu przewrócić.
Prawe wiosło, żółte do czarnego, jak to mówiliśmy. O, pięknie. I uwaga, hop, cztery.
Trzy, cztery. Wow, fuck.
No, nieźle. Patrz, ruszyliśmy coś. No, dobre, dobre, dobre.
Czemu lewa ma być nad prawą?
Bo tak jest ustawiona łódka, a jakbyś miał równo, to by przecież te wiosła nie przechodziły. By nie, nie było miejsca, żeby one się mijały, że tak powiem. No. I nie zatrzymujemy się. Jeden chwyt i jak na ergometrze cisnę po kolejny. Zaraz wypłyniemy na naszą piękną Wisłę. Pokażę Ci widok. Teraz jest śluza, więc ja przepłynę zaraz. Ty dasz na wodę, daj na wodę wiosła płasko. Płasko połóż.
Nakręć też kapitana, bo wygląda bardzo kapitańsko.
Poczuj to.
Wreszcie.
Woohoo! Woohoo! Woohoo!
<laughs> Fucking shit! <laughs>
Czułeś się jak na morzu? I to jest właśnie...
Tak, dokładnie tak się czułem. Co wy tam, warszawiacy, wiecie o morzu? Znacie to? Pływać po warszawsku, brzuchem po piasku?
Wini zna to, wini zna to totalnie.
<laughs>
Powiem ci, że myślałam, że gorzej będziesz ogarniał. Ja jestem pod wrażeniem, serio.
Wszyscy mi tak mówią, nie wiem, czy są tacy mili, czy faktycznie tak jest.
Nie, jest tak. I teraz lewe wiosło mocniej pociągnij w wodzie, żebyśmy trochę skręcili, ale wiosłujemy cały czas. Po prostu jakby więcej siły dodajesz w lewym wiośle, żebyśmy skręcili. Okej, dobre. I prosto. Ogólnie powiem ci, że jak na morzu startujesz i nie widzisz, są duże fale i nie widzisz nic poza wodą dookoła, to jest to takie stresujące. Dobra?
Złapaliśmy raka.
Złapaliśmy raka. To popraw wiosła, wyjmij sobie, a ja już przepłynę przez śluzę i tam dołączysz.
A zdarzyło wam się, nie wiem, że ktoś walnął w śluzę? No.
My tu jesteśmy całkiem od niedawna, powiem ci, więc yy, jeszcze nic takiego się nie zdarzyło. I staraj się, żeby same piórka były w wodzie i przed siebie wzrok. Że tak powiem, wyczuj swoje ciało, a nie tylko, nie, nie szarpando, że tak powiem, tylko przed siebie. O, i od razu lepiej, widzisz, nie trzeba się patrzeć na wiosła, jak patrzysz przed siebie, też zajarzysz. Jest mega ważne zgranie. No i też tak.
Jednej osoby z drugą.
A wyobraź sobie, że jak jest osiem osób,
Ło.
to żeby im bardziej robicie to równo, tym jest lepiej.
Ja się nigdy nie nadawałem do sportów zespołowych.
Bio, tfu, ręce na... Mam silne bicepsy i nawet ta, ta, takiego bąbelka przyciągnę do pomocy.
<laughs> Bąbelek, dobra, okej.
I teraz wini. Teraz jest ważne, żebyś teraz nie puścił wioseł, bo często ludzie przeżywali trening, ale wypieprzali się przy pomoście, tak więc... Ale ja cię teraz trzymam, więc teraz na spokojnie.
Dobra, wyciągam lewą nogę, tak?
Tak.
Na której by się...
Czekaj, ja przejdę.
No.
Tu powinieneś położyć lewą nogę. Tu.
Słuchaj, to jest, rozumiem, jakieś zadanie nowe, tak?
No. Lewą pamiętaj. I teraz w pistoleciku wstajesz i prawą kładziesz na pomoście.
Pistoleciku, nie znam takiego.
No tak po prostu.
A mogę najpierw tutą, czy nie?
No to, to już nie jest pistolecik, ale no wstawaj, niech ci będzie. Od czegoś trzeba zacząć. Od, trzeba mieć punkt wyjściowy w życiu.
Problem jest w tym, że...
Że nie mogę wstać.
Fucking shit. Dobra. Uwaga.
Klasa! Mówiłam, że jest półprofesjonalny, bo zrobił nie pistolecik.
Ach.
Ojejku. Cóż za amatorka u tego Winicjusza. Ale wybaczymy mu to.
Uh.
Jak żyjesz, stary?
Bo jest amatorem. No już żyje się okazało.
I to całkiem uśmiechnięty nawet.
<laughs>
A wy za pomocą silnika. Siedzi buła, siedzi.
A.
Stary, to była twoja olimpiada, czekam na kolejną.
<laughs> Dziękuję ślicznie. Essa!
Jak oceniam? Przede wszystkim jestem pod wrażeniem, że jednak on ma troszkę taką mocną nawet głowę, bym powiedziała. Na ergometrze śmiało mogę dać na ten stan, tak jak mówię, każdy ma swoją olimpiadę, piątkę, ponieważ myślę, że na swoje obecne możliwości pojechał z osiemdziesiąt do dziewięćdziesięciu procent, więc myślę, że śmiało piątkę.
Spodziewałem się, że tam kurczę zapowietrzy się po dwustu do dwustu pięćdziesięciu metrach, a tam do końca cisnął mocno i zbił poniżej dwóch minut, e, więc super.
Na łódce jestem też pod wrażeniem, bo koordynacyjnie nieźle, później coś tam się pomieszało,
Tutaj na wodzie sobie dobrze radził też, e, choć troszkę gubił technikę, no ale to jest jednak sport techniczny troszkę, więc trzeba sobie dać e, chwilkę czasu niż te e, kilkadziesiąt minut na wodzie, więc, ale pozytywnie to oceniam i myślę, że w dobrym kierunku idzie jego forma.
ale no to był pierwszy raz, więc ja uważam, że naprawdę było nieźle. Na, mnie szokował, mnie szokował. Ja marzę o tym, może nie liczę, że wróci w tym stroju już po prostu.
Co mogę powiedzieć po całym treningu? Jestem trochę zmęczony, najbardziej e, tym pływaniem na sucho. E, no i e, samo pływanie już po Wiśle. E, w sumie powiedziałbym, że czysta przyjemność, ale cała ta koordynacja ruchów jest dosyć ciężka. Najtrudniejsze jest wyciąganie w odpowiednim momencie wioseł z wody. E, także takie są moje przemyślenia. A Was wszystkich zachęcam, żebyście wpadli do dzielnicy Wisła, bo jest tu cała masa atrakcji, począwszy od łódek, kajaków, supków, motorówek i w ogóle wszystkiego, co tutaj się dzieje wokół. Jak widzicie, również jest relaks, przystań, można wypić wodę, kawę i po prostu miło spędzić czas i się zrelaksować, więc dawajcie nad wodę. Essa!
Forma Winicjusza, mówiąc o jego samopoczuciu oraz stanie zdrowia, jest bardzo dobra, a biorąc pod uwagę operację usunięcia polipów z jam nosowych oraz zatok, który ostatnio przeszedł, rzekłabym wręcz, że jest znakomita. Po wielu latach problemów z zatokami Winicjusz nareszcie może oddychać przez nos, a także po latach wrócił mu węch. Nie sposób się z tego nie cieszyć.
Usunięcie polipów równoznaczne jest z poprawą oddychania, a tym samym z poprawą dotlenienia całego organizmu, a to zaś przekłada się na poprawę wydolności, odporności, a także jest to naszym sprzymierzeńcem w dalszej redukcji. Jak już zdążyli Państwo zauważyć, po pierwszym sezonie Odpicuj Winiego redukcja Winicjusza jest rozłożona w czasie, ponieważ to nie jest i nigdy nie powinien być to sprint. Mądrze prowadzona terapia pacjenta z takimi zaburzeniami i z wysoką wyjściową masą ciała powinna być ostrożna i spokojna, a tym samym niestety, a może i stety, długa, choć w tej kwestii poczucie czasu jest bardzo względne. Poza tym nic nas nie goni i z nikim nie musimy się ścigać, wszystko dzieje się w swoim odpowiednim tempie, a efekty mówią same za siebie. Pozwolę sobie przy okazji odpowiedzieć na często zadawane mi pytania w kontekście terapii Winicjusza, a mianowicie dlaczego Wini nie podda się operacji bariatrycznej, potocznie nazywaną operacją zmniejszania żołądka. Szanowni Państwo, otóż stan zdrowia Winicjusza, jego wywiad medyczny, jego schorzenia, a przede wszystkim jego zaangażowanie w terapię oraz znakomite efekty sprawiają, że Winicjusz nie jest pacjentem spełniającym wszystkie kryteria do operacji bariatrycznej. Operacja ta w przypadku niektórych pacjentów owszem może być jedyną opcją, niestety nie zawsze skuteczną, natomiast Winicjusz nie jest pacjentem, który się do niej kwalifikuje, zresztą on sam nigdy o niej nie wspominał. W następnym odcinku opowiem Państwu więcej o badaniach, na które regularnie kieruję Winiego, a także o tych, które mogą Państwo wykonać samym sobie, by kontrolować swój stan zdrowia, a o to właśnie często Państwo mnie pytają w wiadomościach prywatnych.